No dla nas jest to bardzo taka ważna chwila, też ze względu na to, że jesteśmy ze wszystkich gałęzi służebniczek, więc jest to takie dla nas też łączące święto i bardzo cieszymy się, że możemy je właśnie tutaj w takiej atmosferze też przeżywać, gdzie nie tylko naszego Edmunda czcimy, ale też właśnie Królowę Jadwigę i księdza Jerzego Popiełuszkę, więc jest nas tutaj też siostry Jadwiżanki są i czuć taką jedność Kościoła w tym wszystkim.
Więc pierwszy raz jestem w Świątyni Opatrzności w Warszawie. Nawet nie wiedziałam w sumie, że takie miejsce jest w Polsce i myślę, że jest to miejsce, gdzie wszyscy Polacy mogą przyjeżdżać, bo patrząc po dzisiejszej Eucharystii, miejsca starczyło dla każdej osoby. Było to takie wspólne dziękczynienie i najbardziej w tym kościele ujęła mnie postać Pana Jezusa tam z przodu, ponieważ jest on taki zachęcający, żeby wejść, żeby się pomodlić. I bardzo podoba mi się to miejsce też ze względu na taką atmosferę modlitwy.